Cześć moi kochani, z tej strony Monia i witam Was na kanale Kraina Zabawek. A dzisiaj mam dla Was 13 kul, w których znajdują się zwierzaki. Za chwilkę sobie zobaczymy całą moją kolekcję. A więc jeśli lubicie LOL Surprise Pets, to koniecznie oglądajcie ten odcinek do końca. No i za chwilkę otworzymy moje kule, zobaczymy, jakie zwierzaczki mam w tych kulach. Raczej są tu same zwierzaki bez akcesorii, niektóre z nich mogą się powtarzać, ale może zobaczymy, czy mam jakieś rzadkie zwierzątka, czy nie. A więc otwieramy moją pierwszą kulę. O, jest, zobaczcie, jest to Neon Kitty. Ma różową grzyweczkę, pomarańczowe włoski, ale przecudowny kociaczek. Oj, zobaczcie, wygląda jak taki troszkę tygrysek. Ale przepiękny. Więc odstawimy tutaj. No i otwieramy drugą kulę. Ciekawe, kto będzie w tej różowej. Ta-da-da, jest! Uhuhu. A to jest Fresh Felin. Zobaczcie, jest cała szara. Ma tylko białe włosy. I tutaj ma taką obrożę czarną. Ale ładnie się prezentuje. Ma także takie prześliczne zielone oczka. A więc zamkniemy naszą kulę. Hop. Jest. No i otwieramy trzecią kulę. Także jest różowa. Jaki zwierzaczek będzie tym razem? Jest! O, kto to jest? No i zobaczcie, jest to Bunny Wish, ale ma przecudowne kolczyki na uszach, różowe włosy zawiązane taką złotą wstążeczką. No i na szyi ma różowy naszyjnik, także że z złotą zawieszką. O, to jest prawie taka nasza księżniczka. Odstawimy. No i trzecia kula, tym razem żółta. Zobaczmy, co tu na mnie czeka. O, tralalala. O, to jest Miss Puppy. Wygląda jak taki troszkę najzwyklejszy kociak. Ma brązowe włoski i niebieskie oczy. No i tu taką obrożę z napisem Miss Puppy. Hop. Kolejna kula jest to różowa. Ho, ho, tralala, jest! O, zobaczcie! Powtórka mi się trafiła, moja druga Miss Puffy. Spójrzcie, siostrzyczki, bliźniaczki. <laughs> Ale fajnie razem wyglądają. Hop.
Kolejna kula to będzie taka mocno... Oj, moja Miss Papi się przewróciła. Kolejna kula to będzie taka mocno różowa. Hop, kogo my tu mamy? Jest! Crystal Bunny! Wow, ale zobaczcie na jej włosy. Są różowe z brokatem, ale się błyszczą, a cały nasz kotek jest biały. Wygląda naprawdę fajnie. No i kolejna kula brązowa. Otwieramy. Hop. Ło, zobaczcie, kto tu jest. O, taki nietoperz. Jest to Midnight Babs. Zobaczcie na takie skrzydła nietoperza. Do tego niebieska fryzura i cały jest czarny. Wow, ale wygląda na groźnego. O, podoba mi się na razie najbardziej. Hop. No i teraz pora na kolejną kulę. Może tutaj tą. Kolejny kotek jest to Royal Kitty Cat. Jaką ma super niebieską fryzurę, jak taka księżniczka. Do tego obroża kokardkowa jest cała biała i ma prześliczne zielone oczka. Kolejna kula, hop. Spójrzcie, moja Neon Kitty druga, czyli mamy kolejne bliźniaczki. Tralalala. Teraz otworzymy tą kulę. Hop. No i zobaczcie, tutaj mam Hops Kitty, ale ładnie się prezentuje. Ma różowe włoski i zielone oczka. Hop. I teraz, tralala, która kula jest wolna? O, tu jeszcze coś mamy. Jest! Huhu. I zobaczcie, to jest koszontel, taki troszeczkę króliczek. Ma blond włosy i takie króliczkowe oczka, ale słodziak. No i którą jeszcze mamy pustą kulę? Chyba wszystkie już otworzyliśmy. A, nie, jest! O, i zobaczcie, kolejna powtóreczka. Jest to moja Crystal Bunny, czyli mamy 3 powtóreczki. No i spójrzcie, to są wszystkie moje zwierzaczki, są naprawdę cudowne. A więc pamiętajcie o tym, by napisać mi w komentarzu, jakie wy zwierzaczki posiadacie, czy także macie powtórki jak ja. No i jeśli odcineczek Wam się spodobał, to nie zapomnijcie o łapce w górze. No i do zobaczenia już w kolejnym odcinku. Pa, pa!